Szukasz sprawdzonych coinsów do FIFA dwadzieścia dwa? Sprawdź ofertę supercoinsy kropka p l. Właśnie trwa drugi tydzień promocji Team of the Season. Z kodem widocznym na ekranie dostaniesz dziesięć procent zniżki, a kupujący monety mają szansę na wygranie kolejnych świetnych nagród o łącznej wartości aż pięciu milionów coinsów. Link znajdziesz w opisie, polecam. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was w ciekawostkach z FIFA dwadzieścia dwa. Coś takiego prowadziłem kilka lat temu na moim kanale, kiedy sprawdzaliśmy sobie różne ciekawe, nietypowe rzeczy, jak na przykład to, czy można podać podczas rzutu karnego do innego zawodnika zamiast oddać strzał. Yy, ogólnie przedstawiałem Wam jakieś sekrety z FIFA i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj przetestujemy sobie, co się stanie i czy jest w ogóle na to szansa, żeby nasz goalkeeper dostał czerwoną kartkę. Coś takiego w rzeczywistości oczywiście może wystąpić, yy, natomiast w FIFA w sumie mm, nie wyobrażam sobie tego. Z czymś takim się nie spotkałem. Jeśli wy się spotkaliście, możecie dać znać w komentarzu. Zaczniemy sobie od sposobu pierwszego, mianowicie ustawiłem, e, poziom początkujący, wybieramy sobie jakiś losowy mecz, przechodzimy do niego, e, i generalnie widzę to w ten sposób, że mm, kiedy tylko będę oddawał za każdym razem piłkę do przeciwników, tak jak właśnie zrobię to o w tym momencie, e, jak widzicie, przytrzymuję trójkąt, e, tak żeby mój bramkarz tutaj wybiegł i wjechał o właśnie w ten sposób ślizgiem, e, w obrońców Bayernu. Czy to wyjdzie? Ciężko jest mi powiedzieć. E, Pierwszy wślizg, jak widzicie, był czysty. W ogóle ciężko jest oddawać piłkę na tym poziomie początkującym. E, Nie wiem, jak będzie na poziomie legendarnym na przykład, czy na Ultimate. Wtedy obawiam się, że komputer będzie zbyt dużo podawał i nasz goalkeeper nie da rady tak fajnie wjeżdżać wślizgiem. No tutaj, jak widzicie, mm, nie wyszło to. Zobaczmy teraz. Okej, próbował odebrać, ale niezbyt to wyszło. Może teraz jakiś faul? No chyba niezbyt. O, no ale też czysto. Okej, mamy kolejną interwencję czystą. Zobaczmy, może teraz ja się tutaj odsunę. Jest kolejny wślizg, ale kolejny wślizg czysty. Okej, przetestujmy dalej. No póki co bramkarz, można powiedzieć, ma tutaj niesamowicie dobrą skuteczność w tych odbiorach. Kolejne, e, tutaj odebranie piłki, kolejny wślizg i znowu czysto. Nie wiem, czy jest to spowodowane tym, że mamy tak łatwy poziom i te wślizgi są dlatego takie czyste. Za chwilkę sobie to przetestujemy. No kolejny odbiór piłki i kolejny czysty. Coś tu jest ewidentnie nie tak. No teraz się minął z piłką goalkeeper. Kolejny wślizg, nieudany. Odebranie piłki, no i też nic z tego. Okej. Hmm, co tu dużo mówić? No nie podoba mi się to totalnie. Wybijmy piłkę tutaj do obrony gdzieś i spróbujmy ponownie. No jeśli tutaj nie uda mi się przez najbliższe kilka wślizgów sfaulować, no jak widzicie, znowu czysto. No coś tu jest ewidentnie nie tak. Jeśli nie uda mi się sfaulować, e, to zmienimy ten poziom i zobaczymy, czy to będzie miało jakikolwiek wpływ. No jak widzicie, znowu czysto. E, No naprawdę sfaulować jest tutaj ogromnie ciężko bramkarzowi. Może teraz?
I też odbiór czysty. No jest to totalnie dziwne, bym powiedział. Nie wiem, może trzeba dać sobie jedenastu bramkarzy do pola i nagle mm, będziemy wygrywać FUT Champions, bo wszystkie wślizgi będą czyste. No zobaczcie, nawet tutaj no wjechał według mnie dosyć ostro, a i tak sędzia nie zagwizdał. No przetestujmy sobie może jeszcze z trzy wślizgi. No kolejny odbiór piłki, okej. Oddajmy piłkę. O, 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 może teraz? No nawet leżąc, naprawdę. Nie wiem, nie wiem. Wydaje mi się, że to nie jest kwestia poziomu, ale oczywiście to, to sobie też przetestujemy na wszelki wypadek, żeby mieć wszystkie opcje tutaj możliwe. Zobaczmy. Kolejny czysty wślizg. Hmm, jakby to zrobić? Dobra. Szkoda czasu. dwadzieścia minut, nie wiem, z dziesięć ślizgów, wszystkie czyste. Wejdźmy sobie do menu, y, ustawię poziom, powiedzmy legendarny, klasa światowa, coś takiego i zobaczymy, czy wtedy będzie podobnie. E, też damy sobie oczywiście klasyczny mecz, no damy tutaj Gladbach, derby z Kolonią, więc zaostrzona, powiedzmy sobie, atmosfera. Dajemy poziom legendarny. Wydaje mi się, że ciężko będzie golkiperowi ten wślizg wykonać, no ale zobaczymy. Tak więc przechodzimy do spotkania. No i zobaczmy, zobaczmy. Pomińmy jak najszybciej tutaj te animacje. Kolonia zaczyna, no tak więc w tym momencie ja już przytrzymuję tutaj trójkąt i Jan Sommer biegnie ile tylko sił w nogach, żeby wjechać tutaj wślizgiem. Uwaga, no właśnie, tak jak myślałem, oni będą klepać, a to jest nieco nie po naszej drodze tutaj. O, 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 może teraz się uda, zobaczmy, będzie na pewno ku temu okazja. Okej, czysty odbiór, no niezbyt dobrze. Zobaczmy ponownie. Też myślę, kilka razy sobie zobaczymy, jak te wślizgi będą czyste, no to to będzie oznaczać, że raczej tutaj no będzie bez szans, e, w taki sposób otrzymać jakąkolwiek, nawet żółtą kartkę bym powiedział. O, kolejna okazja. Okej. Hmm. Też czysto. No nic, oddajmy tą piłkę znów Kolonii. No i znowu wezwijmy Jana Sommera. Zobaczmy, jak spisze się tym razem. Okej, no to też było, powiedziałbym, nie aż takie czyste. Tam nogi też były zahaczone, a jednak... Yy, o Boże. No oni się sami tutaj faulują. Yy, a jednak sędzia nie gwiznął tego. No zobaczmy teraz. No ile będzie okazja, bo tutaj Kolonia się zbliża, zapewne pójdzie za chwilę strzał. Okej, nie pójdzie, oddajmy piłkę Kolonii, może wybijmy ją na aut po prostu. No nie podoba mi się, to nie podoba mi się, chociaż mam jeszcze w zanadrzu jeden pomysł, jaki wymyśliłem, ale to wam przekażę za chwilkę. Nie. O Boże, nie no, co to jest? Dobra, dajmy ostatnią szansę, oddajmy piłkę, bierzemy Jana Sommera, no i zobaczmy, zobaczmy jak mu pójdzie tym razem. Jeśli teraz też ten wślizg, no tylko najpierw jeszcze musiałby wykonać wślizg, pójdzie na nic.
O nie, nie, nie. Hm. Nie ma gola. Znaczy jest gol, w sensie nie ma wślizgu, to chciałem powiedzieć. No nie, na tym poziomie legendarnym za dużo podań wymieniają zawodnicy, przez co jest w sumie uniemożliwione to, żeby tutaj w jakiś, w jakikolwiek sposób faule były. No a jak widzicie, nawet jak jest wślizg, to i tak nie taki na faul. Tak więc no tutaj będzie ciężko, ciężko to wykonać. Próbuję blokować w jakiś sposób. O, może teraz? No też nie, też nie. Wybijmy tą piłkę. Zostawmy ją, ok. Może teraz tutaj coś przy... Nie no, no z tego co widzę, sam goalkeeper nie fauluje. No robi to w taki sposób, że piłka albo czysta jest odebrana, albo po prostu mija się z piłką, więc jest to chyba niezbyt możliwe. Mój jeszcze jeden jest pomysł taki, żebym zagrał sobie mecz jednym zawodnikiem, bramkarzem i to ja będę nim sterował, tak więc to ja będę mógł wjeżdżać kosą i zobaczymy, czy wtedy otrzymam czerwoną kartkę. Tak więc ja przenoszę się już do trybu jednego zawodnika i słyszymy się za chwilkę. No i jak widzicie, jestem już e, zawodnikiem Janem Sommerem. No może będę działał tutaj nieco nie w porządku i zachowywał się dosyć dziwnie. E, Okej, oddajmy tą piłkę. Aj, nie udało się wjechać wślizgiem. E, ale no taki jest mój cel, żeby tutaj sfaulować, tak więc poczekam tutaj gdzieś w połowie boiska na przejęcie piłki i jak tylko Bayern będzie przy piłce, no to oczywiście postaram się sfaulować. Nawet sam będę chciał oddać tą piłkę, tak więc dawajcie, podajcie tutaj do mnie. Może uda mi się wykonać jakieś niecelne podanie, albo najlepiej to, o, niech oni mi sami odbiorą piłkę. No, halo, okej. Piłka odebrana, aha, my już też odebraliśmy. Ajajajajajajajaj. Okej. No nie, no oni, o, o, o. Mhm. Jest faul, jest faul, okej. Czy dostaniemy już kartkę może jakąś? Chyba nie. Chyba skończy się na jakimś upomnieniu od sędziego. No tak więc lecę znowu tutaj spróbować odebrać piłkę. O, jak pięknie udało się wyciąć, co jest? I to było czyste. No spójrzcie tylko na to. Piłka została mi odebrana i zobaczcie, tu nie ma faulu. No niby w piłkę gdzieś tam było trafione, ale no jestem przekonany, że to by było odgwizdane jako faul, gdyby to był, wiecie, zwykły mecz. Eee, oddaj mi piłkę. Niech Bayern sobie ją weźmie. O, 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 okej. I spróbujmy teraz sfaulować, tylko hmm, ten Bayern jakoś strasznie gubi piłkę. Szybko podają, ja nie jestem w stanie nawet sfaulować.
Dobra, ja już jestem po meczu. No nie udało się sfaulować, jak widzicie tutaj ocena meczowa dosyć niska, bo biegałem po całym boisku, wjeżdżałem ślizgami i tak dalej i nawet żadnego faulu nie wykonałem, tak więc oficjalnie stwierdzam, że no nie wiem, tutaj jesteśmy nietykalni przez sędziego po prostu. Natomiast poszukałem przed chwilką i co ciekawe udało mi się znaleźć na zagranicznym YouTubie, że komuś udało się sfaulować w zwykłym meczu. Teraz wyświetli Wam się gdzieś tutaj filmik i jak widzicie, no tutaj ktoś praktykuje ten sposób, powiedzmy mój taki, który ja testowałem, mianowicie naciska trójkąt tak, żeby bramkarz wyszedł i po prostu za wszelką cenę chce tutaj, no że tak powiem, no dać się, dać odebrać sobie piłkę, a następnie wjechać kosą swoim bramkarzem. I co ciekawe, jemu wyszło to dwukrotnie, dwa razy dostał żółtą kartkę, co oczywiście oznaczało w konsekwencji czerwoną. Wtedy pojawił się komunikat, że trzeba wymienić bramkarza na jakiegokolwiek zawodnika z pola, no i wtedy wiadomo, tego zawodnika z pola można ewentualnie wymienić na bramkarza z ławki. On tego nie zrobił, on jak widzicie Ronaldo tutaj zdecydował się użyć, tak więc Ronaldo pojawił się w składzie, od razu przybrał koszulkę bramkarską i jak widzicie do końca meczu występował jako bramkarz. Tak więc jak widzicie da się to wykonać, domyślam się jak musi to być ciężkie i zapewne też niesamowicie długo zajęło to tutaj zawodnikowi, właściwie nie zawodnikowi, a graczowi dokonanie tego. No ale jak widzicie da się, jest to możliwe i co tu dużo mówić. No ciężka sprawa, jeśli Wam w jakiś ciekawy sposób też udało Wam się to zrobić, dajcie znać w komentarzach. No jak widzicie mnie niestety FIFA i komputer pokonał w tym odcinku, ale już wiemy, że da się to zrobić, wiemy co się dzieje później. No i co? Na dzisiaj to tyle. Dzięki za obejrzenie takiego totalnie luźnego filmu. Trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.